No dzień dobry majstry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kondaczi Polski Zwiedzaczi. Jestem trochę zgnojon, ale to się wyjaśni w dalszej części. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Kuźnica Zbąska. Dokładniej rzecz ujmując, jestem nad jeziorem Piekiełko, nie w samej wsi. Wieś znajduje się pomiędzy Nowym Tomyślem a Wolsztynem. Zamieszkuje ją około 220 mieszkańców. Oto jak sama wieś wygląda. Zatrzymałem się w samej wsi, ponagrywałem troszeczkę obrazków, żebyście mieli taki obraz, jak to mniej więcej się prezentuje. Warto wspomnieć, że jest to przede wszystkim miejsce wypoczynkowe. Także jeśli szukacie jakiegoś zacisznego miejsca, żeby spędzić trochę czasu, to Kuźnica Zbąska będzie na pewno dobrym wyborem, o czym za chwilę się przekonacie. Ale najpierw oczywiście na start lekcja historii. No, miałem, słuchajcie, nawet widzicie, zajechałem sobie w takie zaciszne miejsce, miałem przed chwilą interakcję z turystą, nazwijmy to. Fajnie było pogadać. Ja specjalnie szukam takich miejsc zacisznych, a i tak mnie znajdą. Dobra, ale wracając, lekcja historii. Początki sięgają 1456 roku i Kuźnica kiedyś nazywała się Hamernią Borujską, ale nazwę zmieniła, tylko nie wiem dokładnie, kiedy ta zmiana nazwy nastąpiła. I miejscowość była znana z tego, że wytapiano tutaj żelazo z rudy darniowej. I musiałem sobie sprawdzić w ogóle, czym jest ta ruda darniowa. I z tego, co wyczytałem, to służyła kiedyś za materiał budulcowy i była takim naturalnym piorunochronem. I coś tam jeszcze. Ale już zapomniałem. W samej wsi co się znajduje? W samej wsi mamy stawy, stawy Kulesza. Podjechałem, ale odstraszyła mnie troszeczkę tabliczka, że teren prywatny, więc podejrzewam, że będę posiłkować się jakimś zdjęciem z neta. Jest też na miejscu bar Szuwar, bo nie każde łowisko ma bar, to akurat ma. I z tego, co udało mi się wyczytać, to miejsce zadbane, porządne i generalnie godne polecenia. Oprócz tego w Kuźnicy znajduje się Paintball Arena. Mała, skromna arenka. Tam się zakradłem, na szczęście nikogo nie było. Zakradłem się tam i tak to mniej więcej wygląda. Mają nawet coś na wzór takiego śmigłowca Chinook na środku. Także arena sprawia wrażenie fajnej i oczywiście też sprawdziłem, jakie są ogólnie opinie. Bardzo dobre, 4,9 chyba na 5. I ludzie chwalą, że instruktorzy są spoko, że jest szybki briefing i można się elegancko bawić. Ja na paintballu byłem raz w życiu, ale akurat nie w tym miejscu, tylko gdzieś pod Grodziskiem. Bawiłem się dobrze, ale byłem chyba trochę za bardzo skampiony i w pełni nie wykorzystałem swojego potencjału strzeleckiego na paintballu, także może kiedyś powtórzę i może właśnie tutaj to powtórzę, w Kuźnicy Zbąskiej. Przez Kuźnicę przepływa też rzeka Dojca, która jest rzeką.
No płynie se po prostu. I tak wygląda. A teraz co się znajduje w otoczeniu Kuźnicy Zbąskiej? Właśnie to jeziorko, jeziorko Piekiełko, nad którym się znajduje. I słuchajcie, no właśnie, historyjka teraz. Bo chciałem znaleźć położony niedaleko cmentarz XIX-wieczny, pozostałości po cmentarzu XIX-wiecznym. I zamiast jak normalny człowiek pójść ścieżką, stwierdziłem, że będzie dobrym pomysłem, aby pójść po prostu najkrótszą możliwą trasą, czyli na przełaj. No i wpakowałem się w mokradła, w bagna. I nawet buta zgubiłem, w sensie ja idę dalej, ale but stwierdził, że zostanie w miejscu, dlatego też jestem tak zgnojony, że ja pierdolę. I w ogóle to myślałem, że w pewnym momencie Shrek mi wyskoczy i będzie krzyczał, że to jego bagno i będzie mnie tu gonić, ale udało się przejść, potem już mądrze wróciłem ścieżką. I najważniejsze, że dotarłem do tego cmentarza. Za dużo nie zostało, nie ma tam zbyt wielu rzeczy do obejrzenia, ale jakieś pomniczki, jakieś tam pozostałości oczywiście są. Zaraz obok tego cmentarza znajduje się stara leśniczówka, położona w samym środku lasu. Co prawda obok ktoś tam mieszka, ale poza tą leśniczówką i jednym domem nic tam więcej nie ma. Otoczeni jesteście naturą. Słonko wyszła. To jest taka lokalizacja, żeby się wybrać, odpocząć od zgiełku miasta, wyciszyć się, od technologii też odpocząć. Jest tam też balia, nie mylić z bajla od takiej jednej zakole osi, tylko balia, w której można się kąpać. Wracałem już normalnie ścieżką z tej wyprawy i napatoczyłem się na jelonki, sarenki. Udało mi się jedną nagrać, jak jest odwrócona dupą i ucieka przede mną. I też nagrałem taki fragment ścieżki, bo wiecie, no tam to ja jestem graczem i jak zobaczyłem właśnie tego zawijasa, to pomyślałem sobie, ale to byłby fajny oesik rajdowy. No ale potem wróciłem do samochodu i wybrałem się nad najważniejsze miejsce tu w okolicy, czyli Jezioro Kuźnickie. Uchodzące chyba za najczystsze w okolicy, Jezioro Kuźnickie. Dość popularne, myślę, wśród okolicznych mieszkańców i nie tylko mieszkańców, wśród turystów również. No i odwiedziłem Leśną Zatokę, z którą mam trochę wspomnień, gdzie za dzieciaka jeździłem z rodzicami trochę się pokąpać. Kiedyś to było miejsce bardziej dzikie. Teraz już widzę, że się troszeczkę rozbudowało, bo jest miejsce na rozpalenie ogniska, miejsce do gry w siatkówkę. Unowocześniona jest ta plaża. A co za tym idzie, pewnie jest tutaj też sporo ludzi, jak pogoda dopisuje i jak trwa sezon. Także no, ja już niespecjalnie W to miejsce się wybiorę, bo ja wolę ciszę i spokój. Ale jak ktoś lubi coś bardziej w stylu woda, dziwki i lasery, to może się do leśnej zatoczki wybrać. Dodam jeszcze, że w okolicy jest bardzo dużo takich górków, pagórków, zawijasów i lubią tam tędy śmigać rowerami. Takie trochę bardziej, wiecie, już wyczynowo, że tak powiem. Poziom trudności trochę wyższy, żeby tam pojeździć, bo miejsca jest sporo i ścieżek jest też bardzo, bardzo dużo. Powiem wam, że się delikatnie zestresowałem, jak do mnie ktoś podbił. Ja jestem introwertykiem po prostu i nie wiem, czy to będzie widać w ogóle, że ja jestem jakiś taki poddenerwowany. Mam nadzieję, że nie. No i to jest jedna plaża, ale jest też druga plaża. Trochę piasku jest na niej, więc można to chyba zakwalifikować jako plażę. Bardziej teren zabudowany już, gdzie jest dużo takich apartamentów wypoczynkowych, wczasowych, domków wczasowych i tak dalej. Przejechałem sobie całą tą dróżką, nagrałem ten przejazd jakoś tam. Nie chciałem się specjalnie zatrzymywać i nagrywać komuś chaty, dlatego zrobiłem to w ruchu. No i same jezioro wydaje mi się właśnie bardzo czyste. Akurat trafiłem na taką porę, że jest bardzo spokojnie. Tak jak wspomniałem, dużo domków, tylko że to bardziej trzeba zakwalifikować do pobliskiej miejscowości, która nazywa się Boruja. Ale stwierdziłem, że to połączę i wrzucę też, bo wydaje mi się, że lokalni i tak mówią, że jadą nad Kuźnicę albo do Kuźnicy. Wiem też, że w sezonie jest tam jakiś food truczek, więc nie trzeba się martwić specjalnie o jedzonko, można coś tam wszamać na miejscu. Też mam wspomnienie związane z tą częścią jeziora, ponieważ raz się wybraliśmy właśnie na takie wczasy, na bodajże kilka dni, ale pamiętam to trochę przez mgłę i to nie przez to, że grałem ostatnio w Silent Hilla, bo to było naprawdę, jak miałem może, nie wiem, z 4 lata, 5. A ten fragment komentarza dogrywam z domu, bo zapomniałem wspomnieć o porcie Starych Kapitanów, czyli polu namiotowym slash biwakowym, kempingowym, które znajduje się nad samym jeziorem Kuźnickim, w samym lesie, z boiskiem do siatkówki, z łatwym dostępem do wody, do plaży, do jeziora. No obecnie świeci pustkami, ale jak tylko zrobi się cieplej i przyjdą wakacje, to podejrzewam, że będzie tu dosyć sporo ludzi. No i oczywiście sprawdziłem też, jakie są recenzje. Recenzje są dobre. Także Kuźnica Zbąska, wieś niewielka, ale w okolicy jest nawet sporo do roboty i dużo miejsc do odwiedzenia. Lasy, pola. Przejechałem sobie też Gdzieś tam na tyłach samej miejscowości udało mi się wypatrzeć czaple. Powiem szczerze, kolejna taka dosyć intensywna wyprawa, z której jestem zadowolony. Także to chyba wszystko z mojej strony. Mam wrażenie, że dosyć ekspresowo przefrunąłem przez te wszystkie tematy, ale wydaje mi się, że powiedziałem, co miałem powiedzieć. No i co, majstry? Bardzo serdecznie dziękuję za kolejny spędzony miło czas z Wami. Mogłem trochę poopowiadać, trochę sam pozwiedzać, poodkrywać samemu pewne miejsca pierwszy raz. Dziękuję za oglądańsko, za wspierańsko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, cześć, cześć, pa, pa.